Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywamy właśnie też F jeden jeden. Tak jak zwykle zostawcie łapeczkę w górę oraz suba z dzwonem. A gra się załaduje dopiero jak klikniecie łapeczkę w górę. O, łapeczka w górę. Łapeczka w górę to się zaraz włączy.
Dzisiaj jedyne okulary są fajne.
O, włączyło się.
Ja też się je wezmę.
Jak w-, mówiłem wam w ostatnim odcinku, w pierwszym, pierwszym ostatnim odcinku F jeden jeden, nie mamy internetu, jak zwykle, to muszę włączyć sobie internet i nagrywamy dopiero dziesięć procent.
Babcia, głowa nie boli. Tamto przyjdzie drugą lądową.
Hmm?
Tamto przyjdzie drugą lądową, będzie większe.
No tam no były te trzy ręczniki. Nic więcej.
Ja bo tu od ciebie to się posprawdzam.
No, ale to musisz sobie coś mówić.
No,
Nie można tak przerywać.
ale babcia, to musisz nie załadować.
Aha, to przepraszam.
Nie gadajcie, bo filmik zepsujecie.
Dobrze, przepraszam.
Widzowie, to się długo nie ładuje, ani krótko nie ładuje. To musicie trochę poczekać.
Drugą lądową, no, ze względu na rozmiar.
No ale to ino one, ręczniki.
No, tylko muszę.
Co wlazłaś? Bo, albo mu za szerokie.
Ja wlazła.
O, widzowie, już dziewięćdziesiąt trzy.
Ale na ciebie są faktycznie za duże.
No, no tyle zepsuła.
A to się kupi mniejsze rozmiar.
A.
A czemu nie podpali się?
Godzę ci, ja myślałam, że to jest normalne jak ci, jak tenisówka.
Aha, takie.
Nie wiedziała, nie zauważyłam, że to jest takie wysokie.
Dobra, się.
<clears throat>
A z takim paskiem by ci się nie fajnie łaziło?
A jemu to jeszcze wiku. Ja to specjalnie z tego kupuję, że to mogę tak sunąć. Nie muszę się, no.
Ciągać, no.
Widzowie, kiedy to się załaduje, to ja nie wiem. Bo dalej jest sześćdziesiąt, znaczy dziewięćdziesiąt trzy.
No nie wiem, nie, na razie nie potrzebuję, bo ci go zamiast to się te szybki są z kartona nowej.
A chcecie mieć takiego robota F jeden jeden, który tu skacze?
No tak, bo one tu są wysokie, no.
Ja nie zauważyłem.
Fajny on jest. Kiedyś też miałem te F jeden jeden.
Hmm.
I teraz lecimy.
Nic nie szkodzi, babcia, jest tylko szaleje.
No, no ale miało być cicho.
No ale Kacperku, my też chcemy porozmawiać.
No ale zły, no.
Tobie po cichu mówić, no dobrze? A ty się mów swoje. Normalnie się mów.
Widzowie, kiedy będzie sześćdziesiąt cztery? Kiedy? Kiedy będzie tyle łapeczek w górę? Bo wbijamy tysiąc milionów i właśnie nie chcę was mówić.
Che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco.
Luki syn.
È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore.
No to odbierz. Eee.
No zielony!
No to już.
No, już.
No przyjdź. Odbierz mój, mój, oddzwoń od mojego.
Po... Widzowie, jesteśmy już w grze. Lecimy na pierwszy mój poziom, znaczy drugi.
Presto che non
Odbierz.
No dobra.
resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco.
No.
Dobra, idź faja.
Pa widzowie.